Szczęść Boże! Powódź w powiecie wyszkowskim, Deskurów, Młynarze i inne, o której głośno w całej Polsce, to kara za ścięcie krzyża Nowego Jeruzalem, który był na terenie tego powiatu. Znajdował się dokładnie we wsi Tuchlin, u wpływu Tuchełki do rzeki Bug. Krzyż stał tylko miesiąc. Został postawiony czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a czwartego września tegoż samego roku został ścięty przez złych ludzi. Zdarzały się tam przykre incydenty, gdy modlący się ludzie spotykali się z trudnościami i przeszkodami od niektórych miejscowych ludzi, którzy niestety lekceważą to święte miejsce, a nawet wykazują niechęć i wrogość. Chciałbym opisać świadectwo jednej z modlących się osób w świętym miejscu, gdzie znajdował się krzyż Nowego Jeruzalem. W pierwszy piątek miesiąca, to jest drugiego lutego tego roku, w święto Matki Bożej Gromnicznej modliła się tam dwunastoosobowa grupa. W tym dniu był zator lodowy na rzece Bug na całej szerokości, który zaczynał się około osiemset metrów przed miejscem, gdzie obecnie pod wodą znajduje się podnóżek krzyża Nowego Jeruzalem. Dolna część po ściętym krzyżu. Miejsce święte. Podczas rozpoczęcia naszych modlitw o godzinie dwunastej najpierw ruszyła kra lodowa od strony rzeczki Tuchełka, a podczas odmawiania części chwalebnej Różańca Świętego. Zawsze odmawiamy cztery części różańca. Zaczął w cudzysłowiu strzelać zator lodowy na całej szerokości rzeki Bug. Spiętrzone masy lodu, setki ton, zaczęły napierać co chwila na siebie, ocierając o krawędzie pękającego lodu. Masa lodowa ruszyła w dół rzeki Bug w kierunku Brańszczyka. Niektórzy z nas, którzy w swoim życiu nie słyszeli, jak strzela pękający lód, wystraszyli się. Było nas dwanaście osób z całej Polski. Nie było ani jednej osoby z Tuchlina, Wyszkowa czy Brańszczyka. Przykre.
Zator lodowy przemieścił się w prawo za krzyż Nowego Jeruzalem, stojąc przodem do nurtu rzeki, w dół rzeki Bug w kierunku Brańszczyka. Nasze modlitwy się skończyły. Było parę minut przed czternastą. Zator lodowy się zatrzymał. W międzyczasie, podczas odmawiania modlitw, wałem przeciwpowodziowym jeździły samochody Ochotniczej Straży Pożarnej w Brańszczyku oraz samochody w cudzysłowie cywilne z rejestracjami wyszkowskimi. Aniele Ave, chroń naszą katolicką Polskę ze swoimi aniołami. Amen. Minęło kilka miesięcy i nie trzeba było długo czekać. Przyszła powódź, a ludzie są zaskoczeni dlaczego. Modlić się nie chcą i przepraszać Pana Boga za ścięty krzyż również nie chcą. Efekty tego zbierają w postaci powodzi. Kochani, nie drwijmy z Boga. Szanujmy Jego świętość i to, że oddał za nas swoje życie. Nie odrzucajmy Bożych łask, bo jako nowy naród wybrany dostajemy ich więcej. Gdy je odrzucamy, to spotykamy się z takimi konsekwencjami. Wspierajmy namaszczonego brata Andrzeja modlitwą i dobrymi uczynkami. Pamiętajmy też o modlitwie za proroka Cypriana Polaka. Przypominam jeszcze o wsparciu modlitewnym i jak ktoś ma możliwość, to też finansowym. W dziele domu dla Krzyża Nowego Jeruzalem. Numer konta oraz inne informacje będą w opisie pod filmem. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.